Hej, cześć, czołem. Road 96. Witam was ponownie. Lecimy z kolejną przygodą. Niestety poprzednia zakończyła się w sposób fatalny. Spoczywaj w pokoju i miej światłość nad jej duszą. Trochę mi przykro, że tak się to skończyło, no ale niestety jest jak jest. Nie dotrwaliśmy niestety do wyborów.
Hello, Sonia Sanchez here. Welcome to the Sonia Show.
Także pora na wybór następnego bohatera.
Let me start tonight by asking you, viewers, a question.
Może tym razem uda nam się przetrwać.
Is Lupe Flores funding the brigades?
I może po prostu będziemy unikać tej taksówki jednak.
Or vice versa? There's no evidence to suggest that.
A może po prostu powinienem uciec faktycznie z taksówki.
Yet. But I'll keep looking.
No tak czy siak, nie wiem, już nie cofniemy czasu.
Yesterday, I had the honor to interview our Minister of Oil during the opening ceremony for a new pump.
Idziemy z kolejną przygodą.
I'll show you that interview tomorrow. So tune in as our minister reveals the secrets to our flourishing economy. Big news, viewers. I've located a source who saw the missing teen I discussed in a previous episode. Let's call him now. Hello, you're on the air. May I ask what your name is?
You can call me Gerald.
Hello, Gerald. Say hello, everyone.
Nie, to jest taksówkarz.
Hello.
So, Gerald, you saw the missing teen?
Yeah, I gave the kid a ride.
Well, tell us more. Looks like the cat's got your tongue.
I did want to say something else. Something to you, Sonia.
What is it?
I'm coming for you.
Okay, then. <laughs> Live TV, folks. Let's move on, shall we?
No.
Now, let's take a moment to look at the latest candidate polls.
Co poradzisz? Co poradzisz?
Looks like Tyrak is still the preferred candidate.
Jakoś mi się to nie kalkuluje.
Surprisingly, it does appear Flores has some supporters, probably members of the brigades.
60% na Tyraka, 40% na Flores i 13% niezdecydowanych.
As you know, the Sonia Show is very concerned about our youth who continue to mysteriously disappear. Let's view today's Missing Teen Report.
Dobra.
Remember, if you have any information, please call the Sonia Hotline.
Spróbujmy kolejnego ziomeczka uratować.
And that has been the Sonia.
Może temu się uda dotrzeć do granicy z życiem. Niestety nasz poprzedni zginął w przypadku taksówki. Mogliśmy uciec. No ale nikt się nie spodziewał, że dostaniemy kulkę w łeb.
Także siedzieliśmy tak jak prosił, więc nie wiem, czemu nas zabili. Mogliśmy się dogadać po prostu. Ja bym nikomu nic nie powiedział, on by sobie pojechał dalej. Wszyscy byliby szczęśliwi.
Get your tapes and snacks here. Tapes and snacks.
O, kaseta jest do kupienia. Idziemy tu na tyły może sobie luknąć. Co my tu mamy ciekawego? Chyba nic ciekawego nie ma. Tu mamy jakiś generator. Możemy coś tu sabotować. Możemy wejść od tyłu prawdopodobnie. Tutaj też bieda. Mamy jakiś motocykl. Tu jest nasza flora. Dobra, wchodzimy. Niszczymy plakat. Co my tu mamy? Możemy tu coś do kogoś zagadać? Średnio.
Welcome to Super Supper. Wanna put some coins in my pig?
Niestety nie mogę nic państwu dać, witajcie. Czy chcemy jakąś inną kasetkę włączyć? Nie, niech se leci muzyka. Wejdźmy może do toaletki.
Occupied!
No dobra. Jednak nie wejdziemy do toaletki. To co, idziemy na tyły zobaczyć. W takim razie, bo z przodu nic tu już nie zostało. To idziemy do tyłu wbita na zaplecze. Siema! Co my tu mamy? O, kasetka. Weź krakersy. Nie mamy wytrycha. I co, coś tu jeszcze mogę zdziałać, czy nie bardzo? Chyba nie bardzo, co? Tu jest wytrych potrzebny. Tutaj też nie mogę nigdzie wejść. Tylko 2 dolarki. Co ja mogę z tymi 2 dolarkami zrobić? Tutaj w śmieciach też nic nie ma. Ziomek też tu nic nie zrobi. Co, mam jechać dalej? Po prostu? Tutaj mamy odnośnie tej radiostacji. No nie wiem. Może z nim pogadam.
I know it's not professional, but I put this pig here when Herb's not looking. I got dreams, bro. You think I want to work here all my
Niestety.
Oh, bro, you're worse off than I am.
No.
Know what? Herb's in the back, doing whatever it is Herb does. I'm gonna hook you up, but play it cool. And if you want something else, you'll have to get it from the menu.
Zamów coś. A.
I could lose my job, and as terrible as it is, I'd rather not.
No, spoko, tylko że nie stać mnie na nic. To dasz mi? A, to po prostu tak mi dałeś, okej. Dobra, sobie zjemy burgerka.
Of course, Flores all the way.
Flores, tak jest.
She's the only candidate that really cares about teens. Oh, no.
This here, ladies and gents, is what you'd call a robbery.
Oho!
Woohoo!
Bracia, Mitch i Stan.
Dudes, just take what you want. We got burgers, we got fries.
Chyba go odstrzeli, co?
You're safe. Where is it?
Well, this is a Super Supper.
Wrong answer, friendo. I'm holding a shotgun.
Well, gun or not, Super Supper still doesn't have a safe.
And who asked you?
But Super Supper, like, still has a register, bros.
Now you're talking. Mitch, give me that bag for the loot.
The bag? I thought you had it.
Mitch!
Standardowo oni się nie dogadują.
Sorry, Super Supper doesn't do takeaway. It's weird, I know.
The piggy bank! Put the money in the piggy bank!
Okay, fine, but that's my piggy bank, man.
Nie, tylko nie do świnki.
Okay.
Mitch, get the pig.
I don't think I should leave the door, Stan.
Nie.
You know, in case someone comes in.
Are you killing me, Mitch?
To ja ci pomogę.
Then do it!
Idę pomóc.
Take the pig and get everyone's money. Time to donate to the Stan and Mitch Fund.
The Stan and Mitch Fund. That's good.
Przykro mi, kolego.
Did you just think of that? We don't have all day. Come on.
No już. Masz.
We still got plenty of time to look for more.
No dobra, to idę poszukać jeszcze jakichś pieniędzy. Proszę pana o to oddaj mi pieniądze.
Get the money, kid! I'm sorry, but I can't.
Jeszcze tylko kasa.
Money is a big deal.
Daj te pieniądze.
We do that, and they win. Can't you see? And you need my money for that plan? Is that it? What are you doing?
I wasn't born yesterday.
We ain't got all day.
Dobra, ja nie mam szczęścia do tego. Dobra.
Be okay, Richard.
I'm so scared.
Dajcie kasę.
I think my heart's gonna explode. Hand it over. I don't want to die.
Please, his heart can't take this.
Get money in that pig!
Thank you.
Dobra, dajcie kasę.
I'm so scared. I just need a minute. Thank you.
Dobra.
We don't have all day!
Ale to nikt nie chce mi dać kasy, no. Proszę o pieniądze.
I have an idea, but you have to trust me. When the time is right, I'll scream my head off, and you jump on the guy with the shotgun.
We don't have all day!
Then I'll save us on my own. Oh, fine, take it.
Daj pieniądze, nie będziemy.
Hey, stuff that pig, bud.
No już faszeruję przecież. Dobra.
Better.
Daj kasę. Dzięki.
We don't have all day!
Dzięki.
I trust you. You've got to save us.
Dobra, dawaj. No ty chamie, daj kasę.
I won't.
Daj kasę.
No.
Daj kasę.
My money, my rules.
Daj kasę.
I won't.
We don't have all day!
I refuse.
Daj kasę. No goddammit.
I won't.
Mam 1/4 szansy na sukces. No daj tą kasę zarąbaną.
I won't.
Dawaj kasę. Nie mogę.
I won't.
Dawaj kasę.
No.
What are you doing? We ain't got all day!
My money, my rules.
Dobra, cicho bądź. Ja wiem, że nie mamy całego dnia. To nie moja wina, że 25% to jest za mało, żeby dostać kasę. Dobra.
Sir? Oh, no. Just call me Mitch.
Dobra, masz. Mogę ci to dać?
Now hand it over, little buddy.
Masz. Trzymaj miecz.
Be better than nothing.
Now you're coming with us!
Yeah, wouldn't be a good robbery without a hostage.
No dobra.
Stan and Mitch rules.
Ja idę z wami.
Shut up, lady!
Dobra, pomożemy lady.
Get off of me!
Jump.
Let's go, Mitch!
You saved our lives, bro. Oh, it's just too bad they got my pig. Dude, my dreams were in that pig.
Wybacz, kolego.
Już mam wrażenie, że to się odbije jeszcze przeciwko mnie, że się na nich rzuciłem. O, ale się tu policja zebrała. Co my tu możemy wziąć? Podwózkę, tu jest jakiś samochód, który mogę ewentualnie ukraść. Nie mam kluczyków, żeby go otworzyć. Mogę tu gdzieś przejść w ogóle? Chyba nie. Chyba nie bardzo. No. Czy jakbym... Czy dałoby radę? Na pewno się da jakoś te kluczyki zdobyć do tego samochodu. Jakbym jakoś u tego zioma zagadał czy coś, to bym pewnie dostał je. Nie, nie, nie. Idziemy autostopem. Co może pójść nie tak? Jaka jest szansa, że znowu zostaniemy zabici po drodze? No chyba żadna, nie? Dobra. Patrzmy. Z kim jedziemy autostopem? Nie mam pojęcia, co to za auto. Czy to nie jest Sonia?
Welcome to my luxurious limo.
Sonia!
You're wondering why I've given you a ride.
Tak.
I gave you a ride because I know your secret.
O nie! Mój sekret?
That you're my biggest fan. I don't deny it, honey buns. <laughs> Well, it's written all over you.
A weźmy się napijmy.
Now relax. You must be exhausted from being on the road.
Właściwie to tak.
There's a normal-sized remote to your left. See it?
Gdzie?
Everything you ever wanted can be accessed by pressing one of its normal-sized buttons.
A tu.
Go on.
Klik. Co my tu mamy?
Not that one.
What can I do for you, Sonia?
Gah. It's all right. Nothing, Adam. Just do your job, would you?
This is my job, Sonia. Sure you don't need anything?
Widzę, że Adam się nic nie zmieniło w jego przypadku.
Yes, I'm sure, Adam. Bye! Now, I'm just going to grab the normal-sized remote on this side and... Oh, look at that!
O!
That's what rich people call a sunroof.
Mogę wyjrzeć przez niego?
Now go on, climb up there.
U, mogę. Jej, i wypadnę z samochodu. Ale widoki. Yo.
Dobra, wracamy do wozu. No.
Uh-huh. Yep. Do me a favor and grab one of those fan letters beside you. Don't like to touch them much, my...
Pokaż. Wash your back, Sonia.
What's it say?
Że jesteś najlepsza.
That's nice. You know what isn't? Receiving death threats. Oh gosh, almost every day.
No, szczerze, nie dziwię się, że dostajesz.
That's why I got Adam, my bodyguard and driver. As irritating as he is.
Jesteś trochę problematyczną osobą,
Do you want me to turn the audio off, Sonia?
Yeah!
więc troszkę mnie to nie dziwi.
I know. It's probably one of those loser Black Brigades or liberal Flores supporters. But whoever it is, they won't do nothing.
No,
I've been getting letters for 10 years, Snookums. Yet here I still am.
a ja ci powiem, że
Sonia?
What is it, Adam?
nie do końca tak jest.
Kinda having a moment here with my biggest fan.
It's time.
For the Sonia show, of course. I never miss it. Now park those buns over here.
Okej. Idę.
We say it's live, but <laughs> that'd be way too hard. With the election only a few months away, early polls show Tyrak well ahead of Flores.
A, to... Czy ty oglądasz...
And now for today's missing teen report.
Oglądasz sama o sobie? Ciekawe, ciekawe.
Unfortunately, we have additional teens and blah, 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 blah. You can ask me anything you want. You know that, right? I'm here for you.
Mam jedno pytanko.
The more money you got, the better. Sometimes I withdraw money from my account just to hold it. Then I put it back in again.
No dobra.
Oh, it definitely does.
Czy ona lubi te takie odpowiedzi związane z patykiem?
You feel that? We're slowing down. Ring Adam for me, would you?
Co się stało? Czemu zwalniamy? Adam?
Yes, Sonia?
It wasn't me who rang Adam. So stupid. It was my biggest fan.
Yes, Sonia's biggest fan? We're pulling into a security checkpoint. Looks like there's another protest.
And to think this was once a nice totalitarian nation.
A, no faktycznie. Ziomki sobie strajkują. Trochę takie plastikowe te ziomki, ale...
More and more. It's this upcoming election.
Tylko z jednej strony protestują.
It's given people, oh, what's that word? Hope.
No.
You suck!
O!
CNN is pirate news!
They think my station is owned and operated by the state, which it's not.
No, powiem tak. Patrząc po poprzedniej naszej historii i tym, co się tam wydarzyło, i tym, jak ogólnie było to tworzone zasadniczo, to byłbym w stanie powiedzieć, że Sonia jednak jest trochę taka pod tamtego
I mean, 100%. Here come the police. This party is about to blow up. Get out of my way! Yeah, you, bruiser! Get out of my way! Hey, get out of here, loser!
Sonia, please get back in the limo.
ziomka i dostanie kulkę w łeb. Pyk.
Aw, you love your Sonia, don't you, honey pie? Uh-oh, they have rocks again.
No. O, rzucę kamykami.
That's what I say on my show all the time. Uh-oh, police is blowing this party up!
Gdzie jest policja?
Oh, yeah, this thing is built like a tank. I had it specially made for situations just like this.
Okej.
Tell me about it.
Here comes the escort, Sonia.
Finally!
Polizej, polizej.
So long, losers.
Ale fleszami tam walą. Czy czymś. Efekty specjalne.
Well, we made it. <laughs> Not that there was ever any doubt. Exciting, no? I'm joking, sweetie.
No. Super emocje.
Sweetie Pie, I'm gonna take you a little further than I originally intended.
To jedźmy kawałek dalej.
Here, you deserve it. Now go on and play with the remote again if you want.
Dzięki za hajsiwo. Dobra, jedziemy.
Woo-hoo!
I myślę, że tym akcentem będziemy kończyć ten materiał. Zrobiliśmy dość duży dystans, jak widzicie. I w sumie wjeżdżamy na ścieżkę pierwszej postaci. Więc myślę, że jakbyśmy przeżyli tą podróż taksówką, to też mniej więcej byśmy gdzieś tam się w pobliżu może tej dostali, ale no niestety nie przeżyliśmy. No, także myślę, że w następnym odcinku uda nam się dojechać może do końca naszej przygody. Zobaczymy. A ja wam w tym momencie dziękuję za obecność, dziękuję za obejrzenie materiału. No i co, widzimy się już niebawem. Także trzymajcie się ciepło. Ja was żegnam. Na razie i hejka.